Hej i dzień dobry. E, to teraz mamy sierpień i właśnie jak jesteś lwem i masz urodziny, to wszystkiego najlepszego na urodziny. To właśnie sierpień jest em, miesiąc lwów. To jest wasz miesiąc i ja właśnie tutaj jestem w ogrodzie zoologicznym Frauenfeld em, w Szwajcarii. I to my właśnie widzimy tutaj lwy i oni są tak, no, ta, tacy duży i to właśnie, no szkoda, że on tutaj, go tutaj nie widać, <laughs> ale reszta to właśnie widać i oni naprawdę nie mają miejsca tutaj naprawdę, no bo to jest tak bardzo małe dla nich. No i oni są tak śpiący, ale co też mogą robić, no bo wcale nie, no, nie, nie idzie niczego robić niż tam sobie leżeć, tak? I w ogóle to e, lew to jest król, tak? To lew to jest, no, to naprawdę jest taki um, ogromny, ogromne zwierzę i to jest naprawdę królem e, od e, wszystkich zwierząt, tak? I król, e, właśnie kolory od króla to jest złoto, to jest czerwień i to jest wiolet. No i to właśnie um, ten sierpień to też jest taki miesiąc, um, słoneczko naprawdę świeci i to jest bardzo, bardzo um, ciepły miesiąc, tak? I właśnie, no i właśnie to też jest pasja tutaj i um, ognisty znak. I to my mamy teraz tutaj też um, e, ogólna um, karta tarotowa dla was e, wszystkich, dla nas. To znaczy, to możesz być lew, ale też możesz być inny znak zodiaku, ale to jest trochę jak taka, no, jak e, taka energia dla, e, dla e, nas wszystkich. I to mamy właśnie tutaj um, Page of Pentacles, to właśnie tutaj mam klasyczny tarot i to ja sama tutaj zrobiłam tę kartę, tak? <laughs> I um, właśnie um, on jest Um, właśnie to nie jest prawidłowo, no bo to by tak wyglądało, ale to właśnie ten, ten paź to, to, to jest tak na głowie i e, to może być, że to są um, młode ludzie, to mogą być też jakoś dzieci, ale w tym więcej tak widzę młodzież. Młodzież, ale tak naprawdę młodzież, która tak robi co chce tak za bardzo. Takie cygony takie małe. <laughs> Ale to może być, że takie ludzie um, są w otoczeniu u ciebie i ty masz też tak szansę tak się czuć trochę, no jeszcze tak um, młodo, albo... Albo też, no w ogóle takie, takie ludzie, to oni też tak zbyt robią, co chcą. To też może być w negatywie, tak? To znaczy, to trzeba tak, um, jak tak są um, szanse, żeby, żeby żyć kreatywność, żeby um, być więcej na luzie, albo się czuć um, jest, no, trochę młodszej. To jest bardzo, no, chyba będą to bardzo fajne szanse, żeby naprawdę um, być w takim otoczeniu. Dlaczego nie?
Um, ale też trzeba trochę uważać, no bo zawsze tak, no zawsze nie wiemy, z kim mamy do czynienia, no to to właśnie to innego, to co właśnie mówię, jak jest na głowie. No dobra, i to widzimy dla Was teraz, um, jak będą tendencje na ten miesiąc. Dzień dobry i to nareszcie teraz dla Was będą, e, będzie taroskop. Ja właśnie tutaj filmuję ze stadion w Cyrychu. No bo właśnie lew to jest król, em, <laughs> naprawdę taki wielki król i on tak potrzebuje na wielki ego, taki wielki stadion i dlaczego jestem w stadionie? No dlatego, tak? Ale ja się tego śmieję, tak, no bo no są tyle lwów na świecie i to każdy też wie, nie? I też te tendencje to są takie ogólne tutaj, no bo dużo ludzi tutaj patrzują, tak, <laughs> oglądają to. Um, I też no, no, naturalnie też um, znam dużo lwów, które są ta, tacy bardzo <laughs> socjalni i tak dalej i to um, tylko tak żartuję tak na, naturalnie, tak? I to, no, i to teraz właśnie też e, chcę wiedzieć, co będzie u was um, w sierpniu i dla was. Dzień dobry, koziorożcu. <laughs> Ja to no, normalnie te, te słowo już, już nigdy nie będę e, właściwie się nauczyć. To w, w tego już wierzę. Wiem, że w negatywie nie możemy żyć, tak? Tylko zawsze w pozytywie i pozytywne afirmacje zrobić. Ale z tym słowem to naprawdę, no nie wiem, co to jeszcze będzie z tym słowem, ale <laughs> to nareszcie dla was jest właśnie, jeszcze raz nie będę mówiła tego słowa, ale to dla was właściwie mamy tutaj taroskop. I kochani, to ja właśnie tutaj um, jeszcze raz chciałam wiedzieć, tak, no tak cztery karty to tak sobie tutaj dałam dla was, co tak będzie ogólnie. I ja tak widzę, że chyba może to być, że wy się tak bawicie z tymi szansami, z wszystkim, co tak będzie u was. Może być, że wy tak nic naprawdę tak na serio widzicie. To może też być dobrze, no bo tutaj wielka stabilność jakoś nie widzę. To taki, no taka zabawa. Ale wy też lubicie żyć tutaj i też, um, no może są fajne imprezy, może są fajne ludzie tutaj, wy so, jesteście bardzo aktywni i są dużo ludzi, no się, się też mogą kłócić te, te ludzie, albo wy musicie naprawdę też walczyć o więcej stabilności tutaj, tak? I to jest, to może być tak raz, że wy walczycie tak na, dla coś, um, i też na drugim wy też no, umiecie też żyć, tak? I to chyba nie jest tak, um, tak taki wielki problem, albo się tak nie czujecie, że, że to może być tak.
To ja właśnie znowu pracuję z tym anielskim tarotem od Doreen Virtue. I ja właśnie tutaj jestem w tym Zurychu i to tutaj wszystko jest po niemiecku napisane, tak? Ale to te obrazki to są takie uniwersalne i ja to będę też mówiła tutaj. To my mamy właśnie w zdrowiu. I w zdrowiu to może być, że wy będziecie robić decyzje. Decyzje na nowy sport, decyzje na nowe, nowe witaminy, jakieś decyzje. Albo to może być coś z sercem, że wy um, coś dla siebie robicie w zdrowiu, no bo to są kochanki tutaj, tak? I to ja, ja tak myślę na sercu i też na, na oddech, tak? Ale to jest dobra karta, to nie musicie się martwić i też w ogóle tutaj to nie widzę taki, taki stres. To może być, że wy musicie trochę walczyć, tak? Ale to też um, coś innego zawsze dla wszystkich koziorożców. <laughs> um, jest to dobra karta tutaj. Ja tak myślę, że um, macie dobre szansę, żeby, żeby się coś um, polepszyć. My mamy tutaj właśnie w pracy i z pieniądzami. To jest networking. To może być, że wy tak się macie dużo kolegów, dużo ludzi, z którymi tak um, można no coś, czegoś ps, ps, sprzedać. <laughs> Sprzedać albo, albo tak w ogóle współpracę robić, ale to właśnie tutaj w klasycznym tarocie to jest, to jest taka bardzo um, taka, taka energia, taka karta, że ktoś naprawdę się rusza, tak? To, to może być, że wy się ruszacie um, dla pracy, że wy um, gdzieś indziej będziecie jechać do pracy, tak? I to jeszcze, jeszcze dalej to też może być, albo wy się wy, wyprowadzicie z pracą, albo dla pracy, to też może być ta możliwość. Ale jakoś widzę tutaj dużo kontaktu i dużo aktywności, dobra? Czy pracujesz albo nie. I tutaj znowu, to tutaj mamy te małe projekty, parę godzin pracy, może to być na ekstra pieniądze, albo to może być um, coś krea- kreatywności, albo wasz hobby, dobra, to, takie rzeczy to też mogą być. Albo takie socjalne rzeczy dla innych, e, tak, co wy robicie bezpłatnie. I tutaj też mamy networking. I one naprawdę tak, no, działanie i networking to tutaj widzę bardzo, bardzo. To znaczy, jak ktoś tak szuka roboty, to no to proszę o tym gadać, naprawdę dużo gadać i, i też um, wszystkimi tak, um, tak to mówić, no bo każdy znowu kogoś zna. I o to tutaj chodzi. Czy to jest um, jakiś produkt um, dla, dla innych, albo czy wy szukacie coś, to właśnie to potem to będzie informacja, co tak każdy dostanie. I to będzie to dobrze. Czy to jest um, via social media, tak jak ja tutaj robię, no.
Albo tak um, znajomi o, o, o tym się dowiedzą, no i to potem inni też będą wiedzieć. I dalej my idziemy właśnie um, miłość, no i miłość to też zaś jakoś te, te ludzie tutaj pasują, no bo to są ogniste ludzie tutaj i to jest, to może być um, młodszy pan albo pani, albo um, człowiek, który wygląda młodszym, albo się też zachowuje młodszy, ale to oni nie są tacy stabilni, to tak więcej flirtowania, tak myślę, że to tutaj jest. Flirt i seksualność, takie rzeczy, tak trochę um, no, um, ognista energia. I to może być, że taka ognista energia też do twojego związku idzie i że no, więcej pasji też może to być w związku, owszem. Albo to może być, no, też, też trzeci człowiek też zawsze może, może być i to nie gadam, że zawsze, no bo o tym powiem, że, że dużo, dużo ludzi tutaj patrzą i um, owszem, to jest dla każdego, może to też być inaczej, ale w tendencji, nie? W tendencji to, to, to jest ta, taka ciepła tendencja właśnie w miłosnym życiu dla was. My mamy ludzie, które was otaczają. To mamy, no, ludzie z... Um, E, takie ludzie, które mają wielką ambicję, które mają wielki talent, to mogą być taki stars, ja? <laughs> Takie ludzie, które naprawdę em, wierzą w przyszłość tak bardzo. I um, no, takie, takie wyżsi ludzie, jak to powiąc, ale to jest właśnie um, w otoczeniu, to każdy zaś może być, dobra? Um, to może, no to może każdy być, ale ty masz tutaj dobre ludzie i, i chyba też te ludzie mają jakąś moc, albo naprawdę znowu znają dobre ludzi, jak tak szukasz pracy albo co, to mogą pomóc, dlaczego nie, to chyba mają też te kontakty. To tak można to, to też tak widzieć. Dobra? Albo um, właśnie tam jest ktoś, który tak naprawdę wow, tak naprawdę lubisz, kochasz, albo co, też tak może być, dobra? Albo ludzie, które, z którymi ty też możesz mieć um, naprawdę dobrą przy-, przyszłość, no bo gwiazda tutaj, ta karta, to też gada o dobrej e, przyszłości. Jak kogoś kochasz i lubisz, no to dlaczego nie mieć przyszłości chyba z tą, um, z tą, z tą panią albo z tym panem, tak? Ale to zależy. I to znowu zaś mamy tutaj dla was zdrowie. No i to trzeba e, poczekać tutaj i e, no jak tak chcesz szybki rezultat, no to lepiej tak. E, musisz chyba tutaj jeszcze poczekać. Jeszcze dalej tą robotę tutaj robić. Dalej te witaminy jeść. Dalej tak na tym popracować. To właśnie to, co ja tutaj widzę dla was. Tak?
Nie jest to katastrofa, ale jest to, że dalej trzeba iść, dobra? I ten rezultat jeszcze później będzie. My tutaj właśnie mamy w pracy, a to ona ma, ona jest taka bardzo inteligentna pani. To ona może naprawdę um, dobra poradka być i ci naprawdę coś dobrego powiedzieć, albo ci um, no, pracę poprono, po, popronować, <laughs> po, po, a, chyba ma pracę dla ciebie, to też może być tak faktycznie, dobra? Albo um, to może też być poradka tak na pieniądze, owszem. Um, tak, to jest inteligentna um, pani. Też to może być pan, tak? Ale bardzo często to są paniów, albo to jest naprawdę taka energia, um, że ty tak jesteś bardzo inteligentnym tutaj, bardzo inteligentna i naprawdę e, umiesz analizować i, um, sytuację i um, się sam albo sama pomóc, pomagać. Też, też tak może być, no. Tutaj mamy właśnie w tych małych projektach um, dwa Raphael, no to może być fajna współpraca w zespole, tak, no to też jest e, sztuka, dlaczego nie? E, fany jakieś na pewno chyba masz, albo co. Networking mamy tutaj, tutaj fajna współpraca. Co znaczy, to też może być też jak to jest taka ekstra job, ekstra e, coś, żeby pieniądze robić, to też może być naprawdę dobra atmosfera w tym. W miłości to może być, że coś się tutaj kończy, ale to chyba już wiesz, co się może kończyć, no bo to jest naturalny, na, naturalna śmierć. Śmierć to tak zaś brzmi, ale nie, to też może być, że, że partner się inaczej zachowuje niż się zachował albo niż się zachowała i to też czasami jest dobrze, nie? <laughs> Takie coś też mogą się kończyć, owszem, to nie jest zawsze tak, że to jest koniec świata, no. To znaczy, to może też, że związek się, się będzie kończył, ale też nie musi. Ale um, dlatego, bo to jest naturalny koniec, to może być, że to już wiesz, co to może być, dobrze? I wszystko, co jest tak naturalnie, to też jest dla nas, no, też często naj, najlepsze. Dobrze? Dobra. I to mamy właśnie ludzie w otoczeniu i to są bardzo kochani ludzie, to też mogą być dzieci albo młode ludzie i ludzie, którzy naprawdę mają serdusz, serduszko otwarte, może są zakochani do, dla was, albo wy się za, z, um, jesteście zakochani w nich, też może być, ale są też fajni ludzie tutaj w otoczeniu dla was. My mamy właśnie koniec tutaj um, od dwudziestego do końca e, sierpnia. I to mamy właśnie tutaj um, New Beginnings, no coś nowego będzie w twoim zdrowiu. To może być, że ty jesteś bardzo aktywna, bardzo aktywny tutaj. Jakiś sport chyba robisz, albo zaczynasz coś robić aktywnie dla twojego zdrowia. To nie musi być sport. Ale większa witalność tutaj jest, to znaczy Jak tutaj no, miałeś i miałaś tą wąt-, wątpliwość, to może tutaj naprawdę być dobry, dobry, fajny rezultat. W pracy to mamy słoneczko. Czy pracujesz, czy musisz pracować, albo chcesz pracować, to tutaj mamy słoneczko w finansach i um, w robocie. I to fajnie wygląda też. Małe projekty, to może być, że ty, wy tutaj, ty tutaj coś wygrajesz, albo się czujesz jak, um, no, jak, um, jakbyś coś wygrałeś, albo naprawdę um, bardzo, bardzo aktywna. Z, znowu to jest działanie tutaj, tak, ogień. I to naprawdę się będziesz dobrze czuć, to może być, że naprawdę dobrze tutaj um, pracujesz i honor będzie bardzo wielki, tak? Albo tak duży i um, ludzie tak lubią, co, co robisz i tak dalej. Właśnie w miłości to mamy ufanie, tak? To fajnie. Um, no, nie wiem, co tutaj się, się pojawiło, ale tutaj naprawdę masz ufanie. To chyba jest dobrze, co tutaj się stało, no bo tutaj to wiesz, że tak musiało się stać, że musi tak być i że ty naprawdę ufasz na znowu gwiazdy. To zaraz w klasycznym tarocie mamy ta gwiazda. To jest właśnie pendant, pendant <laughs> od tej Doreen Virtue. I tutaj naprawdę wierzysz na dobrą, dobrą przyszłość. I też tak będzie, tak? Law of Attraction. I te ludzie, które nas otaczają, no to ludzie, ludzie idą swoje drogi tutaj. Ale ja widzę, że to nie jest tak, tak smutno dla ciebie, no bo ty się dobrze tutaj czujesz ogólnie. Ale to jest smutno dla tych ludzi, które, które no, um, idą z twojego otoczenia, dobra? To mogą być kol- kolegi jakieś, albo ktoś z, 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 z rodziny. Też to może być, że syn albo, albo um, ktoś z rodziny na studia gdzieś idzie, no i jakoś tak nie chce iść. Też tak może być, no bo to są ogólnie ludzie. No i to fajne jest tutaj, no bo my naprawdę musimy akceptować zawsze, co będzie w, w naszym życiu. I ja tak się nauczyłam, że wszystko, co, wszystko, co jest, jest naprawdę dla nas prawidłowe. To znaczy, jak tak ktoś gada i um, człowiek sam albo sama ma naprawdę kryzys, no to normalnie tego naprawdę nie chce nikt słuchać. I to też, też to każdy też rozumie. No, ale jak często jest tak, jak kryzys był i to potem my e, to, to wszystko widzimy z innymi oczami. I ty właśnie tutaj masz szansę, żeby naprawdę w ostatnich dziesięć dniów to też naprawdę już widzieć, że to jest twoja szansa na dobrą e, przyszłość.
Dobrze? Koziorożec? <laughs> Dziękuję, dziękuję i Wam naprawdę tylko dobre karty i wszystkiego najlepszego. Dzięki. To dziękuję bardzo Wam za oglądanie i e, za like, za abonement i e, jak chcesz mieć osobiste czytanie, to poproszę o e-maila. Ja pracuję dużo, dużo lat e, z, z karty tarotem, z numerologią, z astrologią. Ja teraz też robię szkolenie tutaj z, z, z kartami tarota i to się ta, właśnie teraz w tym lecie kończy. I um, ja naprawdę te wszystkie systemy to muszą robić dla mnie sens. I jak to robi sens, i ja tak myślę, że jeszcze czegoś potrzebujesz albo co, no to jeszcze, na, jeszcze bardziej to analizuję. I no jak, jak są może jakieś blokady albo, albo pytania albo co, no to e-mail właśnie wystarczy. I um, ja tak bardzo kocham tą pracę i mam nadzieję, że Wam umiem pomóc. Ale e, jak nie, no to, no to bardzo pięknie, że w ogóle tutaj te filmiki oglądasz e, i to em, zawsze możesz tutaj em, i, no, siedzieć <laughs> i filmiki oglądać. E, to jest naprawdę wielka pasja dla mnie. I no dziękuję bardzo i Wam życzę najlepszy miesiąc i no najlepszy czas ogólnie i na razie, pa. Halo! <laughs>